Sponsorem programu są Zielonogórskie Wodociągi i Kanalizacja.
Witam w kolejnych kulisach tworzenia. Dziś będzie o wodzie, ale postaramy się nie lać wody, a skupimy się na faktach. Za mną Obrzyca na przełomie lat 70. i 80. to było główne źródło, z którego wodę czerpała Zielona Góra. Z ciekawostek dodam, że do Obrzycy trafia woda z Jeziora Sławskiego, Wojnowskiego, a nawet z Wielkopolski, czyli to jest kilkadziesiąt kilometrów. Ta woda jest oczyszczana, no i ląduje w naszych kranach. Jak wygląda cały proces tego czyszczenia? Pokażemy Wam w kulisach tworzenia. Zapraszam. A skoro o oczyszczaniu, uzdatnianiu wody rozmawiamy w dzisiejszych kulisach tworzenia, no to trzeba przepytać eksperta. Z nami jest pan Roman Stanisławiak, kierownik Wydziału Produkcji Wody. Brzmi bardzo skomplikowanie. Panie kierowniku, ja zapytam w ten sposób, bo ja specjalistą nie jestem. Nasi widzowie tą wodę widzieli, no i ona do picia raczej się nie nadaje. Proces długi pewnie.
No tak, jesteśmy na granicy dwóch światów. Tak jak pan widzi, ten świat przyrody daje nam produkt, który nie zachęca do bezpośredniego skorzystania z niego. No i my, ludzie, musimy się teraz włączyć i pozyskać ten produkt i poddać go obróbce. Pozyskiwanie odbywa się w tym budynku, który tutaj za nami jest. Woda płynąca tą rzeką trafia też i do tego budyneczku.
Ten budynek to przepompownia. Trafia tam woda z ujęcia brzegowego na rzece Obrzycy w miejscowości Sadowa. W przepompowni następuje wstępne odcedzenie większych elementów. Na specjalnych kratach i sitach zatrzymują się korzenie, gałęzie oraz inne elementy przyrody. Już na tym etapie jakość wody jest monitorowana przez nowoczesne urządzenia. Sprawdzane są takie parametry jak mętność i ilość tlenu w pobieranej wodzie. Odcedzona woda wpływa do ogromnych zbiorników umieszczonych pod posadzką przepompowni, stąd specjalne pompy tłoczą ją do największej stacji uzdatniania wody w okolicach Zielonej Góry, mianowicie do Zawady. Tam daleko na horyzoncie widać miejscowość o nazwie Górzykowo. To jest plus minus 10 km od stacji uzdatniania wody w Zawadzie, w której właśnie się znajdujemy. To właśnie stamtąd płynie woda do tej stacji, musi pokonać te 10 km. A jak możecie zobaczyć i wcześniej o tym mówiłem, stacja uzdatniania wody w Zawadzie jest największą w okolicach Zielonej Góry. To jest 10 hektarów powierzchni.
Na terenie stacji w Zawadzie znajduje się kilkanaście obiektów. Oprócz zbiorników są też akcelatory, laboratoria oraz inne specjalistyczne pomieszczenia, w których realizowany jest proces uzdatniania wody. Między innymi z tego miejsca wodociągami o długości ponad 400 km woda trafia do 120 tysięcy odbiorców w Zielonej Górze.
Jesteśmy w stacji uzdatniania wody w Zawadzie. Tutaj trafia woda z Obrzycy, z przepompowni, w której byliśmy. I teraz w telegraficznym skrócie. Zieloną rurą płynie właśnie woda z Obrzycy. Niebieską rurą odpływa woda oczyszczona mikrositami. Jak działają mikrosita, za moment kierownik Wydziału Produkcji Wody nam to opowie, ale zanim opowie, to jeszcze przygotowaliśmy dla Was taką małą próbkę. Panie kierowniku, o właśnie. To jest woda, która przypływa z Obrzycy. No jak widzicie, nie wygląda ona smakowicie. A tak wygląda woda po mikrositach. Tu widać jeszcze takie drobinki, ale nie bójcie się, ta woda nie trafia bezpośrednio do kranu. Jeszcze jest skomplikowany proces uzdatniania, o którym też za chwilę. A teraz zostańcie z nami, zobaczycie, jak wygląda proces oczyszczania wody mikrositami.
Woda z kierunku rzeki Obrzycy trafia do takiego wielkiego bębna, na który zostały umocowane kubełki, a na tych kubełkach umieszczono włókninę o tych właśnie specyficzną włókninę o niewielkich oczkach. Zadaniem tej włókniny jest to, aby woda, która przepływa przez nią, pozbywała się wszelkich zanieczyszczeń. Te zanieczyszczenia odkładają się tutaj na wewnętrznej części tego kubełka i dalej już tak jak wstępnie oczyszczone trafiają i tą niebieską rurą, do którą pan wskazywał, odpływają do dalszego etapu uzdatniania.
Do tego, aby woda zdatna do picia pojawiła się w kranie, jeszcze długa droga przed nami. Byliśmy na mikrositach, a teraz woda trafia do kolejnych potężnych zbiorników. Panie kierowniku, co to jest?
No jest to akcelator, urządzenie o dosyć skomplikowanej nazwie, ale jego zadaniem jest jakby skuteczne zatrzymanie tego wszystkiego, co nie udało nam się odcedzić na mikrositach. Tutaj następuje zjawisko osiadania wszystkich tych zawiesin na tyle skuteczne, aby dalszy etap, którym będzie filtracja, mógł przebiegać w miarę sprawnie i w miarę skutecznie.
Czyli mówiąc bardzo prosto, tutaj brud osiada na dnie, a woda płynie na filtry.
Tak, tutaj dokładnie się to dzieje i dalej już będzie praca Przeznaczona dla filtrów piaskowych. Tam pojedziemy i zobaczymy.
Na akcelatorach usuwane są zawiesiny, mikroby i wiele innych związków. Na odpływach tych urządzeń dawkuje się roztwór dwutlenku chloru i chlor. Jest to tak zwane utlenianie pośrednie, którego celem jest wybicie pozostałego planktonu i mikrobów oraz zabezpieczenie filtrów przed rozwojem na nich fauny i flory.
No i zbliżamy się do końca. To jest budynek, w którym odbywa się ostatni etap, czyli filtrowanie. Jak wygląda w praktyce, za moment Wam pokażemy. Najpierw uproszczony schemat filtrowania, a tutaj mamy przekrój, który odwzorowuje to, no, co dzieje się w hali. No i tak, woda wpływa do pojemnika, przechodzi przez różne warstwy. Jakie, panie kierowniku?
No mamy w pierwszej fazie do czynienia z tą warstwą najważniejszą. Jej zadaniem jest jakby ostateczne zatrzymanie tego wszystkiego, co do tej pory nam się nie udało skutecznie zatrzymać. Natomiast ta warstwa jest na tyle drobna, że musimy umieścić ją na pewnym elemencie podtrzymującym. Jest to tak jak to jest opisane, warstwa podtrzymująca, a to wszystko leży na drenażu. Po przejściu przez ten układ woda nabiera zupełnie innego charakteru. Po prostu staje się wodą prawie podziemną, bo dokładnie to, co tutaj robimy, dzieje się w przyrodzie. My próbujemy naśladować, mniej lub bardziej sprawnie nam to wychodzi.
Cały proces uzdatniania wody monitorowany jest w sterowni. Wszystkie obiekty, z których korzystają zielonogórskie wodociągi, połączone są siecią. Dzięki temu pracownicy z tego miejsca mogą zarządzać całym systemem. Na monitorach i schematach widać, co w danym momencie dzieje się z wodą. Oczywiście od chwili pobrania jej z rzeki aż do dostarczenia do odbiorców. W sterowni dokładnie można sprawdzić też wszystkie parametry wody i to, czy nie dzieje się z nią nic złego.
No idziemy, idziemy, bo może w końcu uda nam się napić tej wody, bo tego czyszczenia, filtrowania i tych innych historii tutaj jest mnóstwo. I zapytam, panie kierowniku, bo tutaj już ten ostatni etap filtrowania, pokazywaliśmy na schemacie, jak wygląda, pan tej wody by się napił?
Tej wody jeszcze się nie napił. Oczywiście, jak pan spojrzy, efekt naszej pracy no nie wygląda zbyt efektownie.
No właśnie, to ciągle tak wygląda.
Tak, ale tyle trzeba było podjąć tych działań przygotowawczych, żeby przejść do tego kulminacyjnego punktu, jakim jest filtracja. I tu właśnie mamy do czynienia z tym zjawiskiem, czy z tym procesem. Właśnie w tej chwili ta woda, którą przygotowaliśmy na akceleratorze, spływa tutaj i w tej chwili widzimy, jak ona naprawdę wygląda po tym akceleratorze, mimo że tam robiła wrażenie najgorsze, ale wcale widzimy z bliska, że to nie jest to.
Filtrowanie polega na przepuszczeniu wody przez złoże dolomitowe. Dzięki temu woda staje się nie tylko czysta, ale zyskuje też ważne mikroelementy, jak wapń i magnez. W ten sposób nabiera ona charakteru wody podziemnej.
I spatrzmy, jaka przemiana. Woda, no nie.
Tej nie pijemy, ale tą już prędzej.
Tą już pijemy i w zasadzie w wielu wodociągach na tym etapie kończy się działalność i taką wodę bezpośrednio wysyła do konsumentów. Natomiast my mamy tutaj możliwości techniczne i po prostu filtrujemy ją wodę ponownie.
Ujęcia wody z rzeki Obrzycy to nie jedyny sposób na zasilenie Zielonej Góry w wodę pitną. Na terenie miasta istnieje kilkanaście studni głębinowych. W 2008 roku wodociągi przywróciły do działania 4 studnie w zachodniej części miasta.
Znajdujemy się na terenie stacji uzdatniania wody podziemnej na Zaciszu. Pod tą kopułą na głębokości 50 metrów znajduje się pompa, która tłoczy właśnie wody podziemne i w przypadku wód powierzchniowych, o których mówiliśmy w Zawadzie, proces czyszczenia i filtracji polegał na usuwaniu związków organicznych. Wody gruntowe mają to do siebie, że są bardzo obfite w żelazo i w mangan. Ten proces uzdatniania tej wody jest zupełnie inny niż ten, który pokazywaliśmy wcześniej, a odbywa się w tym budynku.
Wodę, która trafia ze studni na stację, napowietrza się. Tlen reaguje z niepożądanymi pierwiastkami, jakimi są żelazo i mangan. Dzięki temu pierwiastki te zyskują formę, którą można zatrzymać w zwykłym procesie filtracji na złożu piaskowym. Tak przygotowana woda, z której usunięto żelazo i mangan, trafia do zbiorników wody czystej, a stamtąd bezpośrednio do konsumentów.
Jak mogliście zobaczyć, z tą wodą to wcale tak łatwo nie jest. Procesów jest mnóstwo i od momentu, kiedy ona zostaje pobrana z rzeki, do momentu, aż popłynie z kranu, jest bardzo długa i skomplikowana droga. Panie kierowniku, ta droga trochę kosztuje, bo cały czas słyszymy, że woda jest droga, że rachunki są duże, wysokie za wodę. Jak to z tą ceną wody jest?
Znaczy, widział pan, że proces nie jest łatwym procesem. Jest on skomplikowany, obarczony dużym potencjałem urządzeń, wiedzy ludzkiej, rozległym obszarem, na którym te urządzenia są zamontowane. Niemniej, no, każdy z nas, jak ma wydać pieniądze, będzie mocno się zastanawiał, czy pieniądze, które płaci, są adekwatne do tego, co otrzymuje. Niemniej wydaje mi się, że cena wody nie jest ceną wygórowaną. Ja zawsze przy sobie noszę grosik na szczęście. Dzisiaj go też chyba w kieszeni mam, zaraz chwilę. O, znalazłem. No właśnie, grosik. Każdy powie, co ten grosz za znaczenie ma, a ja powiem, ma bardzo duże znaczenie. Ten jeden grosz to jest równowartość 3 litrów wody w Zielonej Górze. Wody, która jest dostarczona bezpośrednio do domu. Nie trzeba się trudzić, nie trzeba po nią wychodzić, nie trzeba jechać, nie wnosić ją. Ona jest w domu, bezpośrednio w kranie leci i to 3 litry.
No i kończymy kulisy tworzenia. Pokazaliśmy Wam proces oczyszczania wody zarówno powierzchniowej, jak i podziemnej. Tej wody można się spokojnie napić. Rzeczywiście jest smaczna. Pamiętajcie, 3 litry wody, 1 grosz, a ja tylko dodam, że średnio mieszkaniec Zielonej Góry dziennie zużywa 100 litrów wody. No i właśnie, można nad tym się długo zastanawiać. Żegnam się z Wami, kończymy kulisy tworzenia. Do zobaczenia.
Sponsorem programu są Zielonogórskie Wodociągi i Kanalizacja.